Siemanko majstry, w kolejnym materiale na moim kanale. Dzisiaj działamy sobie na nartach. Wypad rodzinny na święta, dzisiaj jest Wigilia. W czwartek polecimy na motor z Marem, pozderki jak oglądasz. Pamiętajcie majstry o sobie z dzwoneczkiem, jak chcecie być z kanałem na bieżąco, łapeczce, jeżeli materiał oczywiście nam to zasłuży, komentarzu, co sądzicie o nagrywkach. Lecę zaraz z wami na patyku na dół, potem was przełączę tutaj na górę. Pogódka fajna, nie wiem, czy zrobię tak, że będą dwa filmosy, jeden z nart, drugi z moto, czy wam może to połączę w jednego filmosa. Zobaczymy, jutro pewnie też narty, pojutrze też narty. Może i spróbujemy na desce. Fajne dwa stoki są. Jeden bardziej taki stromy. Gdzieś tam jest troszeczkę po prawej stronie mult. I gdzieś tam... Halo?
No a ty gdzie?
No nagrywam tu, napisałem ci SK.
Gdzie? Na czym?
Nagrywam dalej w tym samym miejscu. To leć raz do góry. Się spykniemy zaraz.
No dobra, bo ja jadę już do góry, tam czekałem, czekałem na ciebie, ale mówię, no dobra, to jadę.
No dobra.
Nie wiem, czy coś się stało, czy nie.
Dobra. Chcesz widzów pozdrowić?
No dobra.
<laughs>
Tak, pozdrawiam. Pozdrawiam wszystkich twoich widzów <laughs> bardzo serdecznie w ten świąteczny dzionek.
Dobra, lecimy działać zaraz. Do zoba.
Miłego, heja.
Tatko dzwonił. Mówię, zjadę z wami majstry teraz na patyku na dół. Polecimy też chyba slalom, zobaczymy, czy to wyjdzie z kamerką. Wesołych świąt majstry, dużo zdrówka, najważniejsze. Oby wam plany wychodziły tak samo jak i te na motorze, w życiu prywatnym. Dzięki za 604 suby. Lecimy do 1000, jakiś specjal się szykuje, skok ze spadochrona prawdopodobnie. Też się szykuje na nowy sezon, na lato, na wiosnę. Skok z komina z 252 metrów. Ze 100 już był. Tutaj macie linkacze do filmu. Potem będę też chciał zrobić miniaturkę. Gdzieś tam są wyskoki na tym słabszym jakby stoku. Spróbujemy coś wyskoczyć. Nogi ogólnie padają po chwili, gdzieś się zjedzie, nie wiem, 1/4 się zjedzie i nogi już są zbetonowane. Też spróbuję dla was się coś pokręcić, że zjeżdżam, robię kółko i dalej, i dalej. Także tak to majstry wygląda. Lecimy na dół. I jadą, jadą! Yeah. O tym właśnie mówiłem, majstry!
Ale fajowo jest. No mówię, 3/4, jak się zjedzie, czy tam nawet już w połowie. Już normalnie majstry, nogi są z betonu. Właśnie jest trochę lipa, bo tam wyżej są po prawej stronie cały czas te muldy, bandy. Strasznie na tym właśnie nogi siadają. Zobaczymy, czy w czwartek połączę wam tego filmosa też na motorze z materiałami, czy po prostu będą dwa oddzielne filmosy. Dzięki majstry, każdej mordeczce, która wspiera, pisze komentarz, łapeczkę daje, suba z dzwonem. Dzięki każdemu za wsparcie. Zobaczcie, zbudujemy tutaj jeszcze naprawdę konkretny kanał. Już jest w sumie kozak. Parę osób czasem dojdzie i naprawdę jest z tego fan i jest motywacja, żeby to robić. Także dzięki majstry, jest naprawdę łogień. Zawody w kwietniu też chyba wystartujemy sobie w Siedlęcinie u nas na wiosce. Tutaj macie linkacze do filmu. Jak <clears throat> niektóre osoby jeszcze nie widziały, nowa fura jest na kanale. Kiedyś KTM 125 SX, a teraz jest 50 EXCF czterotakt. Tamten był 225 krosówka, teraz jest czterotakt i naprawdę jest bajeczka. Fura jest przystosowana właśnie już teraz do lasu, a nie tak jak tamta na tor. Tamtą też latałem po terenie, ale właśnie mówię, teraz jest naprawdę już bajeczka. Wpadajcie majstry też na mojego Instagrama, będzie on podany w opisie. Tam wszystko na bieżąco wam wrzucam, jak coś tylko uda się właśnie nagrać, czy tam jak gdzieś lecimy w tripa działać, to na bieżąco wam tam daję info. Także wpadajcie, zostawcie followka, fajnie tam już 1060 obserwujących jest. Fajnie to też tam idzie. Widzimy się majstry na górze i lecimy jeszcze raz to samo, tylko dołączę teraz wam slalom jeszcze. Ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł.
Koszulka to czerwona.
Ej, nic strasznego, myślałem, że będzie gorzej. Tam na górze tylko chwila, taki moment był. Teraz to giciu. Lecimy tak o. Wąsko w cholerę! I ślisko trochę. Nogi beton!
Potem majstry wzięło mnie na nagrywanie telefonem i to, co się stało na dole, to zobaczcie już sami.